Zjednoczony Gabinet Przejściowy Białorusi popiera decyzję rządu Polski o zamknięciu towarowego przejścia granicznego Bobrowniki-Bierestowica. To adekwatna odpowiedź na bezprawie na Białorusi, rosnącą liczbę więźniów politycznych i nieludzkie traktowanie, z jakim spotykają się w katowniach. Z bolesnej reakcji nielegalnego reżimu jasno wynika, że jest to krok we właściwym kierunku, gdyż ogranicza to jego zdolność do finansowania represji. Wzywamy rządy Polski, Litwy, innych państw członkowskich Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych oraz wszystkich państw, które zadeklarowały swoje zaangażowanie na rzecz demokratycznej, suwerennej i niepodległej Białorusi do dalszego zwiększania presji na reżim w celu zaprzestania represji i uwolnienia więźniów politycznych. I właśnie dzisiaj została ogłoszona decyzja o zamknięciu kolejnego przejścia towarowego na granicy pomiędzy Białorusią a Litwą. Jednocześnie koniecznym warunkiem, który podkreśla gabinet, jest koncentracja tych działań wymierzonych w szczególności w reżim Łukaszenki. Ważne jest, aby przejścia transportowe pozostały otwarte, także jako korytarze humanitarne w kontekście trwających na Białorusi masowych represji. Ponadto gabinet zdecydowanie sprzeciwia się wszelkim zwolnieniom w ramach systemu sankcji, w tym szeroko dyskutowanej możliwości zwolnienia białoruskiego soli potasowej, białoruskiej soli potasowej w ramach zbliżającego się pakietu sankcji Unii Europejskiej. Stworzy to nowe luki w systemie sankcji, które pozwolą dyktaturze pozyskać środki niezbędne do nasilenia represji wobec narodu białoruskiego i wsparcia rosyjskiej agresji na Ukrainę. Zjednoczony Gabinet Przejściowy wypowiada się za wykorzystaniem wszelkich dostępnych środków nacisku na reżim Łukaszenki w celu uwolnienia więźniów politycznych. Rozpoczęcie jakichkolwiek negocjacji z reżimem Łukaszenki uważamy za możliwe dopiero po całkowitym zaprzestaniu represji i uwolnieniu więźniów politycznych z listy humanitarnej jako pierwszego kroku ze strony reżimu. Odpowiedzialność za zamknięcie przejść granicznych, jak również za wszelkie inne konsekwencje zastosowanych sankcji spoczywa wyłącznie na reżimie Łukaszenki, który kontynuuje nielegalne utrzymywanie władzy, masowe represje i inne zbrodnie przeciwko ludzkości wobec Białorusinów, działania zagrażające pokoju i bezpieczeństwu międzynarodowemu, w tym porwanie samolotów w celu aresztowania przeciwnika nielegalnej władzy, zorganizowanie kryzysu migracyjnego na granicach z Unią Europejską oraz współudział w wojnie przeciwko Ukrainie po stronie Federacji Rosyjskiej. Zaprzestanie represji, uwolnienie wszystkich bez wyjątku Białorusinów nielegalnie skazanych z powodów politycznych, zaprzestanie współudziału Białorusi w wojnie, wycofanie wszystkich wojsk rosyjskich z terytorium Białorusi oraz ochrona suwerenności i niepodległości naszego kraju pozostają najważniejszymi priorytetami prac Zjednoczonego Gabinetu Przejściowego.